Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w gotiku rytuał wielkiego przywołania się nie powiódł? Arcydemon nie został przyzwany, a co gorsza, nie wskazał Bractwu obiecanej drogi do wolności. W wyniku tego nieudanego przywołania umarł przywódca Bractwa, a cała sekta dowiedziała się prawdy o śniącym. Kompletna katastrofa. Do tej pory wszystkie ważne decyzje dotyczące działań Bractwa były poleceniami zesłanymi w wizjach przez śniącego. Łącznie z wyruszeniem na bagna czy odnalezieniem tam świątyni. Trzeba przyznać, że arcydemon sterował bractwem skutecznie przez ostatnie 5 lat, więc niezrozumiałe jest to, że przy tak istotnym dla bractwa wydarzeniu, jak rytuał jego przywołania, coś poszło nie tak. Obie strony, zarówno Bożek, jak i Wierni, na tym stracili. A co, jeżeli to nie rytuał był zły, tylko osoba, która go odprawiała? Myślę, że wszyscy podchodzimy do tego tematu bardzo bezrefleksyjnie. Odbył sobie jakiś rytuał, który się nie powiódł i tyle. Odczuwa się wrażenie, że nikt w Bractwie nie zadawał sobie pytań dotyczących tego, co się właśnie dzieje, aż do czasu katastrofy. A my, gracze, popełniliśmy ten sam błąd. Niejasności pojawiają się bardzo szybko. Pierwszą wzmiankę o wizjach mogliśmy usłyszeć już m.in. od Baltajona, ale teraz jaśnie oświecony Iberion poznaje naszą twarz choć protagonista nigdy wcześniej go nie spotkał. Według jego słów, Śniący pokazał mu, jak wykorzystać potężny artefakt. Jeden z kamieni ogniskujących, który magowie wykorzystali do stworzenia bariery. Jednak najpierw trzeba go odzyskać. To nasze pierwsze zadanie drugiego rozdziału. Idziemy nad morski klif, gdzie nowicjusz nieraz staje nam na drodze do odzyskania kamienia ogniskującego. Idź precz! Nie masz tu czego szukać! Szukam kamienia ogniskującego. Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. Rzeszczy, że śniący do niego przemówił i uczynił go arcykapłanem. Teraz ma się za jedynego prawdziwego guru, a nas próbuje załatwić. Już krótko po tym jak wyklepiemy mu buźkę, to pojawia się w głowie pytanie. Ej, o co chodzi z tym śniącym? On niby wskazał brat swój Berionowi, co mają robić, a gdy ci to robią, to któryś wpada w obłęd. Coś się tutaj nie zgadza, coś tutaj nie gra. Czy nie powinien wrócić z tym kamieniem czym prędzej, żeby przyzwanie arcydemona przebiegło gładko? No właśnie, wtedy od Jaśnie Oświeconego słyszymy, że potęga Śniącego jest tak ogromna, że może przywlec nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Lecz był jednym z niewielu sekciarzy, którzy noszą lepszą wersję pancerza nowicjuszy. Obok między innymi Lestera czy Fortuno, co wskazywałoby na to, że to nie jest jakiś tam świeżak, tylko ktoś, kto już trochę modli się do tego śniącego i coś niecoś potrafi. Do tego wydarzenia całe bractwo przygotowuje się od dawna, dlatego Korkalom, zbyt ambitny i jadowity wąż, do którego zanosimy kamień, przygotowuje wywary z dodatkiem wydzieliny pełzaczy. Pijąc te eliksiry, członkowie Bractwa łatwiej nawiązują kontakt ze swoim panem, który, jak znam fanów gotyka, pewnie pokazuje się sekciarzom jako piękny mężczyzna. Jednak ten specyfik wydobywany przez strażników świątynnych w starej kopalni to za mało. Według słów świetnego alchemika, śniący objawił mu się osobiście i dał do zrozumienia, że droga, którą obrali, jest właściwa. Jednak dysponują za małymi środkami. Tam musi być coś jeszcze. Korka Lom każe nam odnaleźć gniazdo pełzaczy, gdzie podobno mamy znaleźć odpowiedź. I faktycznie, gdy ubijemy tę królową pełzaczę oraz wyzbieramy jej jaja, to drugi najważniejszy członek bractwa się cieszy, bo w nich są o wiele większej ilości wydzieliny. Niejasne jest to, czemu strażnicy świątyni nie odszukali żadnego gniazda do tej pory. Skoro sam Jan, szef kopalni, mówi, założę się, że jest tu przynajmniej tuzin gniazd. Oraz to, czy naprawdę Korkalom otrzymał wizję, w której osobiście widział śniącego, o czym już kiedyś wspominałem w jednym filmie. No i brzmi wszystko dobrze: mamy kamień, mamy jaja, które zawierają wydzielinę, a z której powstanie napój dla każdego, kto będzie uczestniczyć w wydarzeniu, ale nadal brakuje czegoś jeszcze. Okazuje się, że księga dająca cenne informacje Bractwu na temat ładowania kamieni ogniskujących. Miała być przyniesiona ze starego obozu przez niejakiego Talasa, lecz ten został napadnięty i okradziony przez gobliny. No to idziemy z tym Talasem cieniasem, zdobywamy tę księgę, ale z tyłu głowy jest myśl. Zaraz, to tak potężna istota jak śniący na tym etapie, uważany przez nas zresztą za boga, nie potrafił ochronić swą mocą albo magią tego słabiutkiego Talasa przed jakimiś goblinami? Czy zależało mu na tym, aby ta księga nie trafiła nigdy do Bractwa? O co tam chodzi? To również przecież nie poszło gładziutko. Teraz, gdy już jest wszystko, no to Korkalo ma w planie przestudiować Almanach, by zrozumieć jak naładować kamień ogniskujący. Za to zaprasza nas natomiast na dziedziniec późnym wieczorem, gdzie odbędzie się ten rytuał wielkiego przyzwania. Do tej pory usłyszeliśmy już o kilku wizjach. Waltajon, jeśli przyniesiemy mu specjalnego skręta. To, jak w stanie z letargu, opowie nam, że widział nas w leśniącej zbroi zbiegających po dużych schodach. Jest to scena prosto z momentu wygnania śniącego. Gdyby wiedział, co się wydarzyło, to nie byłby dla nas taki miły. Iberion mówi o tym, że przypomina sobie twarz bez Beziego, co mogłoby wskazywać na to, że ten już go widział. A że się nie spotkali nigdy według słów protagonisty, no to raczej w jakiejś wizji. Do tego słyszymy o wizji, w której śniący pokazał mu, jak wykorzystać kamień ogniskujący. Według słów, Balkadara Korkalom miał wizję, dzięki której zrozumiał, jak ważne dla bractwa jest pozyskiwanie wnętrzności pełzaczy. A wiara całego bractwa wskoczyła na wyższy poziom, bo zaczęli częściej doznawać wizji przez te eliksiry. Kolejna wizja zaś była o tym, że w starej kopalni musi być coś więcej ale wskazuje na to, że te wszystkie wizje tak naprawdę są zamglone, niczym ta przedstawiająca orka na cmentarzysku. Śniący nie pokazuje konkretów bractwu możliwe, że przez swoją ograniczoną moc. Wiele informacji musieli zatem dowiedzieć się metodą prób i błędów. Wielu informacji musieli zatem dowiedzieć się metodą prób i błędów. Gdzieś tam dzwoni tylko nie wiadomo w którym kościele. Wizja, którą otrzymało Bractwo w wyniku rytuału, nie dawała żadnych cennych informacji, bo gdy my wyruszyliśmy na cmentarzysko Orków, to okazało się, że tam niczego nie ma, więc utknęliśmy w martwym punkcie. Ale na cmentarzysku kolejny przedstawiciel Bractwa, tym razem Guru, próbuje nas zgładzić, żeby przebłagać swojego pana, bo twierdzi, że nasza bluźniercza obecność go rozgniewała. To sprawia, że dalej nie jesteśmy pewni o co chodzi temu śniącemu. Czy on był na nas zły, bo rytuał się nie powiódł? Czy on może w ogóle nie chciał, żeby doszło do tego rytuału? No nie wiadomo. Iberion nie był magiem przed trafieniem do kolonii, nie uczestniczył w tworzeniu bariery i raczej nigdy nie widział, jak wykorzystuje się te artefakty, biorąc pod uwagę ich niewielką ilość. To, że w wizji śniący pokazał mu jeden kamień ogniskujący, nie oznacza, że nie musiał wykorzystać kilku do rytuału przyzwania śniącego. W końcu te przyzwanie arcydemona to nie jest jakieś proste zaklęcie jak przyzwanie wilka. A wiedząc, że na przykład Xardas chciał pozyskać jego moc od początku, możemy założyć, że jeżeli byłoby to łatwe i mógłby to zrobić w pojedynkę, to pewnie by to zrobił, żeby nie być zależnym od świętego nieprzyjaciela. Bractwo potrzebowało kamienia, żeby skupić duchową siłę bractwa. Jednak jaśnie oświecony rzadko opuszcza chłodne mury świątyni. Nie zdaje sobie sprawy z tego, że w obozie jest dużo nowicjuszy, którzy nie wierzą w Świącego, a trafili do Bractwa tylko po to, żeby jarać bagienne ziele, żeby wydostać się na wolność albo nie pracować w kopalniach Gomeza. Ich obecność nie wpływa pozytywnie na kamień. Zresztą Bezimienny, który na przykład okłamuje z Lesterem jednego z guru na temat swojej wiary w Świącego, również nie jest jego oddanym sługą, a bierze w tym rytuale udział. Choć to Korkalon miał naładować kamień ponownie, to jego moc trzeba również odpowiednio ukierunkować. Niestety, widzimy tylko fragment almanachu, ale na jego podstawie możemy już coś wywnioskować. Magia skumulowana w kamieniu ulega wielokrotnemu wzmocnieniu, zanim wyzwolą ją słowa zaklęcia. To, czy efekt będzie trwały, czy tylko chwilowy, zależy wyłącznie od maga. Tym samym po wyzwoleniu energii kamień staje się jednopustą, pozbawioną mocy skorupą. Słowa, które należy wypowiedzieć, aby uwolnić moc kamienia, nie powinny być zagadką dla większości adeptów sztuk magicznych. W dzisiejszych czasach nawet formuły pozwalające tchnąć magię w nowy artefakt powszedniały, ale tylko nieliczni mają umiejętności potrzebne do ponownego naładowania kamienia. Te prastare formuły są pilnie strzeżonym sekretem arcymistrzów magii. Wszystko zależy od maga, a Iberion jest czarodziejem, który nie ma za sobą cennej, wieloletniej wiedzy nabytej poprzez np. Na służbę w klasztorze. Mimo, że słowa do wyzwolenia magii z kamienia spowszedniały, to Iberion podczas rytuału nie wypowiada żadnego zaklęcia, tylko się modli. Słowa... Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę, bo jego jest moc. Która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący! Nie są zaklęciem, które wykorzystywaliby inni magowie do uwolnienia mocy. Przez to moc, która wychodzi z kamienia, krąży między duszami na placu świątynnym i wraca do kamienia z powrotem ze zwiększoną siłą. A Iberion upada. Wszyscy dostrzegają wizję przedstawiającą orka na cmentarzysku, a kamień oczywiście staje się znowu pustą skorupą. Bractwo nie bierze pod lupę oryginalnego rytuału, mogą nawet nie być tego świadomi, że to orkowie przyzwali śniącego. Choć gryzie się to z grą z dwóch stron, przecież świątynie zdobią orkowe zapiski, a na ich szatach znajdziemy orkowy język. O ile wiedzy Iberiona nie jestem pewny, o tyle wydaje mi się, że ktoś tak mądry jak korkalom. Szybko by doszedł do podobnych wniosków. Nie ma jednak żadnego potwierdzenia w grze pokazującego, że jaśnie oświecony jest świadomy egzystencji śniącego po tej stronie. Miasto Orkowe jest wysunięte na tyle daleko od Bractwa, że ci bohaterowie raczej się tam nie zapuszczają. Niezależnie od tego, czy byliby tam orkowie, czy nie, no po prostu nie po drodze mają chłopaki, żeby tam tamtędy chodzić. W oryginalnym rytuale, według słów urszaka, wzięło udział pięciu orkowych szamanów, wyszkolonych, zdyscyplinowanych, nastawionych na jeden konkretny cel. Człowiek chcący odtworzyć rytuał powinien przestudiować orkowe zapiski, zbadać orkowe ruiny lub artefakty i dowiedzieć się, jak to przebiegało oryginalnie. Jeden mag, nawet najlepszy, nie byłby w stanie wytrzymać takiej mocy, trzymając kamień w rękach. Nie ma punktów przecięcia naniesionego pentagramu. Ani innych czarodziei, którzy będą duchowo wspierać głównego maga. Nie ma orkowych artefaktów, nawet żadnego kostura stworzonego np. z różnych przedmiotów, jak ulumulu. Nasz bohater nie odszukuje miejsca oryginalnego przyzwania sięcego, ani wskazówek, gdzie i jak to zrobić prawidłowo. My jako Bezio jedynie pomagamy chłopakom z obozu na bagnie zdobyć przedmioty, które ci zauważyli w swoich wizjach. A ich zastosowanie zostanie w rękach guru, którzy ewidentnie dali ciała, bo skoro Bal Lukor na podstawie zapisków na cmentarzysku mógł odczytać orkowe zaklęcie teleportacji, to ich studiowanie choćby świątyni mogło otworzyć by oczy. Co zatem poszło nie tak? Iberion nie wypowiedział zaklęcia do wyzwolenia mocy z kamienia. Zepsuł rytuał koncertowo, do przyzwania śniącego potrzeba było również lepszej jakościowo magii niż kilku nowicjuszy i strażników wątpliwej wiary. Zamiast jednego czarodzieja trzymającego kamień, powinno być kilku guru, którzy będą pomagać w ukierunkowaniu tej siły. W wyniku nieudanego rytuału śniący pokazał się Iberionowi w prawdziwej formie. Może rytuał przełamał barierę, ale nie tą, która uwięziła skazańców, tylko tą, przez którą śniący mógł przenikać w wizjach. Pod inną postacią. Teraz już układa się to w logiczną całość. Bractwo nie zrozumiało przesłań płynących z wizji, dlatego śniący nie chciał, żeby rytuał się powiódł, bo wiedział, że przez złe instrukcje oraz słabą wiarę jedynie odkryje przed bractwem swoje prawdziwe oblicze, a tym samym straci ponad połowę swoich wiernych. Jednocześnie arcydemon zweryfikował jednak, kto jest prawdziwym sługą, a kto udaje. Mógł wejść na głowę szalonego Korkaloma, nakazać mu zebrać straż oraz najlepszych pod kątem wiary nowicjuszy i trafić do świątyni. Niące wyczuwał bezimiennego w pobliżu, o czym dowiadujemy się na końcu. Może dlatego chciał się wycofać, jak pierwszy wysłany łobuz nyraz go nie pokonał. Istnieje szalona teoria, którą chcę wam opowiedzieć pod sam koniec tego odcinka. Stara mapa od Saturasa pokazuje pentagram z oryginalnym rozmieszczeniem kamieni ogniskujących w momencie tworzenia bariery. Są to jego słowa. A nikt tak naprawdę nie wie skąd pochodzą te kamienie ogniskujące. Używali ich Jarkendarczycy dawno temu do teleportacji. Zakładając, że Uriziel był budowniczym, a jego broń została zamknięta w świątyni, to istnieje możliwość, że gdy ten został pokonany, to orkowie zabrali mu artefakty i wykorzystali je. W inny sposób, właśnie do przyzwania śniącego. Zauważcie, że na niektórych piedestałach są orkowe napisy, a w miejscach, gdzie odnajdziemy kamienie ogniskujące, nie brakuje orkowych posągów. To może być tak samo technologia budowniczych, jak i orków, tylko wykorzystywana przez budowniczych oficjalnie. Wracając do mapy, mamy 5 punktów przecięcia, 5 szamanów, 5 serc śniącego, 5 kamieni ogniskujących. Czy to przypadek? Nie wiem, czy może orkowie tak naprawdę wykorzystali wszystkie kamienie do przyzwania arcydemona? A mapa od Saturasa pokazuje miejsca, gdzie ci magowie oryginalnie znaleźli kamienie wiecie, na piedestałach zostawionych w przeszłości przez Jarkędarczyków w zgodzie z punktami przecięcia dającymi moc. Jakby udało się Bractwu przyzwać Piocha w jego pełnej i prawdziwej formie, to byłby dopiero chaos. Wszyscy by się na Bezimiennego rzucili, a gdyby uciekł, to ci by posnęli. Zaraz by tam się pojawili Orkowie, bezimienny musiałby poinformować inne obozy, co się dzieje, i prawdopodobnie odnaleźć Ksardasa, żeby wytłumaczył co to jest i jak to pokonać. Bo wątpię, żeby Saturas i jego świta rozkminili to sami. Finałowa walka odbywałaby się w obozie na bagnie, ale i tak musielibyśmy odnaleźć Uriziel, przebić serca w świątyni, tylko potem jeszcze sklepać Arcydemona. Bardzo chętnie bym go posiekał na drobne kawałeczki. A gdyby śniący się nie pojawił, a jedynie dał lepszą wizję, to dalej wykonywalibyśmy zadania dla Bractwa mające na celu doprowadzenie przywódców oraz świątynną straż do śpiocha. Jednak gdy zbliżylibyśmy się do śpiocha na niebezpieczną odległość, to by nas zaczęli atakować, bo zostaliby opętani. Rozkmin co do tych tematów nie brakuje, na pewno coś poszło przy rytuale nie tak, bo obie strony na tym straciły, a przecież obie się... Mm, starały. Dajcie znać co sądzicie o tym, że to Iberion zepsuł rytuał. Mam nadzieję, że dzisiejsza rozkmina z Gotika Wam się podobała i wybaczcie miejscami jakoś, bo znów się przeziębiłem. Ciężko się czyta i ciężko się mówi przy zatkanym nosie. Klasycznie, co mogę powiedzieć na koniec? Trzymajcie się. Cześć.